Pisarka, poetka, performerka, nauczycielka, dziennikarka, no można by tak wymieniać.
Jak w dezercie Arabii złotosienny wzrok Febowy niesie skwarem śmierć lilii, aż nakłoni białej głowy, a zebrana na błękicie, na błękicie płodorodna kropla rosy wraca zwiędłej nowe życie i unosi pod niebiosę równowładna, równoczynna prezencja twoja miła, starościanko młodopłynna. Dla twojego sługi była, była już bliski był zwiędnienia, gdy twe oko wszystko zmienia, oby kiedyś dały bogi, aby nosząc, nocąc odwet drogi, nim czas raźniej machnie kosa, bym twym żarem był twą rosą.
Równie z rytmu, jak z oręża, tak sławnego dostać męża jest zaszczytem białogłowy. Ale każdy dziś młodzieniec miłosnymi, czczymi słowy zwykł przeplatać ślubny wieniec. Trudno zawsze dawać wiarę.
Czyż nie wierzyć w wielkie nieba, że się kocha piękną Klarę? Czyliż na to przysiąg trzeba?
E, że się kocha, nie potrzeba. E, a że zawsze równie będzie i przysięga nic nie znaczy.
Ach, na serce mego grzędzie, niech twe ziarnko bując raci, a zadatek ten, ten twój mały puści korzeń wiecznotrwały.
W dawnych czasach rycerz prawy lubo zdobion wieńcem sławy, lubo staczał krwawe boje, nim oświadczył miłość swoje. E, ku czci drogiej swej kochanki w turniejowe wjeżdżał szranki, tam na kopią dzielnie gonił, po dziesięciu sadzał z koni. I dopiero gdy się skłonił, wziąć nagrodę z lubej dłoni, błagał, aby sercu miła kochać mu się pozwoliła, by mu wolno pod jej barwą kruszyć kopie, miecze ścierać, dla niej tylko żyć, umierać.
Z tego stroju i z tej broni marsowego znać piastuna, co w rycerskiej zbiegu pogoni od bieguna do bieguna. Oby moja Artemiza światu groźne to żelazo Krwią jak gąbka napęczniałe, przemówiło choć tą razą wam na wiarę, mnie na chwałę. Gdzie na skale gród kamienny, gdzie działami mur brzemienny, gdzie bagnetów ostre wały, gdzie sklepienie z dzid i szabli, tam był Papkin, lew zuchwały, strzelec boski, rębacz diabli, jęk, szczęk, krzyk, ryk, śmierć dokoła. Tu bezbronny pardon woła, tu, tu dziewica ręce łamie, matka płacze, dziecię krwili, ale spada moje ramię, ci, co żywi, już nie żyli. Przebacz zapał grozo krw, krwawy rycerskiego uniesienia, ale widzisz, dość mam sławę, brak mi tylko pozwolenia, bym w fortunnych stanął rzędzie, których celem Klara będzie.
Więc zezwalam.
Przyjmij śluby.
Hola. Teraz lata próby. W nich dowody posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości.
O królowa wszech piękności, ornamencie człowieczeństwa, powiedz, ogień skocz papkinie, a twój papkin w ogniu gni zginie.
Nie tak srogie me żądanie. Klejnot rycerskiego stanu pastwą ognia nie zostanie. Lecz, powtarzam waszmość panu, posłuszeństwa, wytrwałości i śmiałości żądam próby.
W każdej znajdę powód chluby.
Um, posłuszeństwa. Chcąc dać miarę, milczeć trzeba sześć miesięcy.
Nic nie gadać?
Tak. Nic więcej. Um, wytrwałości zaś dam wiarę, gdy o chlebie i o wodzie.
Tylko <laughs> przebóg niezbyt długo.
Rok i dni sześć.
Jestem w grobie. Ale zawsze twoim sługą.
Zaś śmiałości. W tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. Hmm. W oddalonej stąd krainie Jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa, mm, krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi, bom ciekawa jest nad miarę widzieć żywą tę poczwarę. To jest wolą niewzruszoną, a kto spełni, co ja każę, ten powiedzie przed ołtarze, tylko tego będę żoną.